Ja.
O, było! 3, 2, 1. Hello kochani, ja wstałam, ogarnęłam się dzisiaj dosyć, w sensie wcześnie wstałam. Jak codziennie ostatnio. O co ci chodzi, Patrycja? Boże. Chciałam wam jeszcze powiedzieć o tej bluzie, dlatego że ona ma taki super krój i mega dobrze się w niej czuję. Zawsze jak ją zakładam, to mam takie, wiecie, tak czuję takie cozy, tak przytulnie. Jest fajne, naprawdę. I jest to bluza z lumpa, z takiego retro lumpa internetowego. Mieliśmy właśnie przed chwilą informację, że pierwszy drop z naszego teamowskiego sklepu się wyprzedał i teraz rusza drugi. I przez 24 godziny, jeśli zamówicie w ciągu <laughs> 24 godzin, dostaniecie plakat z naszymi podpisami własnoręcznymi. Właśnie ostatnio spędzamy sobie wieczory takie teamowskie i podpisujemy dla Was te karteczki, plakaciki. Także składajcie zamówienia i mega fajnie, cieszę się, ogólnie cieszymy się naprawdę, że Wam się podobają te rzeczy, bo staraliśmy się. Przypominam też, że 30 sierpnia zaczynamy w Krakowie naszą trasę koncertową i wciąż można jeszcze kupić bilety, zostały ostatnie sztuki i mało czasu, także jeśli chcecie się zdecydować, to zapraszam. Plus jeszcze wiadomo, możecie też kupić bilet z meet and greetem ze mną, jeśli chcecie mnie spotkać, to albo w Chotomowie, albo na koncercie.